Sponsorem programu jest miasto Szczecin, organizator finału regat The Tall Ships Races dwa tysiące trzynaście.
Zlot żaglowców w dwa tysiące siódmym roku to nie tylko znakomita impreza żeglarska, ale również wiele imprez towarzyszących, znakomite koncerty, pokazy fajerwerków. Miejsce, w którym teraz stoję, pięć lat temu było świadkiem tych wszystkich wydarzeń. Magdalena Suchodolska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na czwarty odcinek programu Na fali finałów. Podczas finału regat w dwa tysiące siódmym roku, prócz zwiedzania żaglowców, które przypłynęły do Szczecina, na zebranych na wałach Chrobrego czekało również wiele atrakcji. Na kilku scenach w namiocie na Łasztowni, przy Urzędzie Celnym, na nabrzeżu Starówka oraz na głównej ulicy Jana z Kolna odbyło się wiele ciekawych koncertów. W ramach koncertu Hity na czasie wystąpili Melanie C., Szymon Wydra and Carpe Diem, Kate Ryan, Gosia Andrzejewicz, Doda i Stachurski. Dzień wcześniej zagrali Buena Vista Social Club, The Commanders i Andrzej Piaseczny. Ostatniego dnia na głównej scenie zaprezentowały się szczecińskie zespoły Big Fat Mama, Dikanda, Indios Bravos, Pogodno, Maciek Silski i Hej. Nie zabrakło też typowej muzyki szantowej granej na Łasztowni. Prócz muzyki organizatorzy zadbali także o inne formy zabawy i wrażeń. Przy wałach i na Łasztowni funkcjonowały jarmark rozmaitości, Wesołe Miasteczko i targi Expo Nautica. W wielu częściach miasta rozmieszczono wystawy, na których prezentowano nie tylko motywy żeglarskie, ale też specjalne projekcje filmów i program teatralny. Dużym zainteresowaniem cieszyły się pokaz laserowy na wodzie i pokaz sztucznych ogni.
Inne atrakcje powiązane z finałem regat The Tall Ships Races dwa tysiące siedem to między innymi zlot samochodów Sztewer, pokaz musztry paradnej Orkiestr Dętych, międzynarodowa konferencja poświęcona twórczości Hermana Melville'a i Josepha Conrada czy parada załóg ulicami Szczecina. Połączenie tych wszystkich imprez, żeglarska atmosfera i wrażenia, jakie dawało zwiedzanie pięknych żaglowców, sprawiły, że przez pięć dni na wałach Chrobrego świetnie bawili się odwiedzający, jak również załogi. A wspomnienia z tych dni pozostaną na długo w ich pamięci. Za nami widok na wały Chrobrego, czyli miejsce, które w roku dwa tysiące siódmym po prostu tętniło życiem za sprawą finału regat The Tall Ship Races. Ale odnosi się wrażenie dzisiaj po pięciu latach, kiedy, kiedy wspominamy to wydarzenie, że finał regat The Tall Ship Races to nie była wyłącznie impreza żeglarska, to był też szereg imprez towarzyszących, każdy mógł się na niej odnaleźć. Proszę powiedzieć, jakie to były imprezy towarzyszące?
Bardzo ważnym myśleniem o takiej imprezie jest to, że nie warto robić imprez towarzyszących w mieście. Wszystko się musi dziać w rejonie zlotu, ponieważ mm, e, mieszkańcy, turyści, kiedy przychodzą, oglądają e, żaglowce, jachty, to nigdy potem już do miasta nie wracają. A były takie pomysły, że całe miasto powinno żyć imprezami. To się nie sprawdza. A więc wszystko skupiono w rejonie zlotu. Prezentacje regionów. To była ta dobra okazja. Zawsze przy e, imprezach żeglarskich wiadomo, że będzie dużo osób. No nie spodziewaliśmy się, że ponad dwa miliony. Zazwyczaj milion trzysta, milion dwieście. Tyle w portach dużych e, osób przychodzi przez cztery dni. E, Jasne, że do tego wszystkiego jeszcze jest zabawa. Oglądamy żaglowce, no ale wieczorem są koncerty, chcemy się bawić. Trochę inaczej też było u nas, w Skandynawii, w Niemczech, w Europie Północnej i w innych miastach. Koncert gwiazdy zawsze taki jest. Odbywa się już w tej chwili poza rejonem zlotu. Właśnie żeby ten tłum, który wędruje wzdłuż kei, tak jak w Szczecinie na drugą stronę Odry, miał tylko żaglowce i te wszystkie inne imprezy, które są dostępne, darmowe. Bo koncert gwiazdy w Europie jest koncertem płatnym.
E, trzydzieści kilka, czterdzieści euro. E, Załogi dostają ileś biletów, więc ci fani, którzy chcą swoją gwiazdę obejrzeć, jadą sobie na koncert, także przyjeżdżają na e, imprezę. E, W Szczecinie wielka, przepiękna, niezmiernie efektowna scena skupiła parę gwiazd. To były takie gwiazdy, które, przy których bardzo dobrze się tańczyło. I rzeczywiście był to e, otwarta impreza i obok żaglowców odbywała się całą noc zabawa. Elementy, które są związane z ym, formułą, standardem tej imprezy, dla y, turystów i, i tych, którzy przechodzą, właściwie są y, zabawowymi elementami. Oni nic nie wiedzą o tym, że taka jest umowa i że tak być powinno. Y, to oczywiście są zawody sportowe załóg. Y, bar- część się z nich znowu robi poza rejonem zlotu, na przykład jeżeli jest piłka nożna czy tam inne. Natomiast u nas się odbywało to w miejscu. Przeciąganie liny jest zawsze bardzo efektowne, wszystkie inne zajęcia, ale też smocze łodzie, na których z wielkiego żaglowca e, żeglarze i kapitanowie często e, nagle zostają załogami smoczych łodzi. No i jest okazja oglądać. E, To jest z takich elementów też, które duże emocje wzbudziły, do tego stopnia, że zakończenie w Teatrze Letnim było na dziesięć tysięcy osób. Przez całe miasto, aż do teatru, czyli prawie trzy kilometry, paradowały załogi z orkiestrami dętymi specjalnie zaproszonymi. To była impreza, którą oglądali mieszkańcy, a w rozdaniu nagród już na miejscu uczestniczyli. Do tego stopnia było dużo osób, że załogi nie miały gdzie usiąść. Musieliśmy przepraszać, żeby... Ale ten tłum w pewnym momencie się tak zintegrował i tak bił brawo tym wszystkim i zwycięzcom, bo to umówmy się, że są to w jakimś sensie symboliczne nagrody, ponieważ główna nagroda nie jest za zwycięstwo w regatach. Ta nagroda, nagroda, która kiedyś nazywała się Cutty Sark e, Trophy, e, wtedy kiedy sponsor w dwa tysiące trzecim roku zakończył współpracę e, ze stowarzyszeniem, e, teraz nazywa się Friendship Trophy i ona oznacza coś bardzo ważnego. Przyznają ją kapitanowie wszystkich jednostek, czyli każdy kapitan ma jeden głos i ten z małej łódki i z największej, za tworzenie klimatu przyjaźni, zabawy. I zdarza się, że nie duży żaglowiec, ale na przykład jacht dostanie. Szczecin się wyróżnił też jeszcze jednym elementem stałym. On od samego początku, czyli ponad pół wieku istnieje, a związany jest właściwie z tym, jakie jednostki przypływają.
Przypłynął do nas Cuauhtémoc z Meksyku i odbywał dalszy ciąg rejsu, czyli e, załoga stała i żeglarze byli prawie rok poza domem. Tak zresztą to się dzieje. Zazwyczaj jak się już z Tunas Samudera z Indonezji, z Malazji e, przypłynął i podróż dookoła świata kontynuował. Tak się to robi i w związku z czym jest moment na nabożeństwo ekumeniczne, które traktowane jak spotkanie duchowe żeglarzy, ale też taki moment prywatności, tak można powiedzieć, w tym, w tej zabawie, w tym huku, wśród tych ludzi, jak żeglarz, marynarz wypłynie, gdzieś tam myśli o swojej rodzinie, o dzieciach, o, o żonie, o dziewczynie. To jest ten moment taki. I teraz coraz częściej, w ostatnich dwudziestu latach, te nabożeństwa y, odbywają się, odprawiane są w kościołach pobliskich. E, wskazuje się kościół, e, homilię odbywa się, wygłaszana jest w języku polskim, e, narodowym i angielskim, jak dla żeglarzy, i załogi mogą sobie po prostu uczestniczyć w tych nabożeństwach. Są dosyć skromne, zwłaszcza w krajach skandynawskich. Natomiast myśmy zrobili na wałach to nabożeństwo. Po raz pierwszy takie wielkie się odbyło, choć podobno w przeszłości, w latach czterdziestych też takie nabożeństwo było. Było niezwykłe, a jakby niezwykłość sytuacji polega na tym, że po tym nabożeństwie przedstawiciele kościołów w Szczecinie, czyli rzymskokatolickiego Duszpasterstwa Ludzi Morza, Stella Maris, prawosławnego, ewangelicko-augsburskiego i grekokatolickiego, sami postanowili dalej się spotykać. Odbyły się natychmiast w grudniu rekolekcje ekumeniczne, więc to, co właściwie wydawałoby się, że jest takim obowiązkowym punktem, nagle um, zaprocentowało we współpracy także w tej dziedzinie. Do gościnności szczecińskiej i pewnego stylu już są żaglowce i jachty przyzwyczajone. Myślę, że musimy w tym stylu zrobić finał regat w dwa tysiące trzynastym roku.
Bardzo dziękuję. Pani Mira Urbaniak była naszym gościem.
Imprezy, które odbywały się w trakcie Tall Ship Races w dwa tysiące siódmym roku, bardzo dobrze wkomponowywały się w charakter rejsów. Były właśnie z jednej strony wpisujące się w kontekst żeglarski, z drugiej strony pokazywały lokalność Szczecina i to, co ma najlepsze do zaprezentowania. Również nie tylko Szczecin, ale i Polska, ale pozwalały się odnaleźć na pewno każdemu z każdego zakątku świata, czy to z Polski, czy ktoś przyjechał z Rosji, czy też spoza Europy.
Była to bardzo ciekawa impreza. Przygotowania do niej były też głoś-, nagłośnione. Myślę, że trochę wątpiłem, że to się uda, natomiast rzeczywiście impreza się udała. Było to duże skupisko jachtów i dużych jednostek.
Muszę powiedzieć, że nie było to jednak pierwsze w Szczecinie, ponieważ te największe jednostki przy innych okazjach, przy okazji Dnia Morza przypływały do nas. Z takich zupełnie towarzyszących temu imprez po raz pierwszy w życiu widziałem na żywo sterowiec.
Nie pamiętam nic, co by mnie tak uraziło, że tak powiem, bo to czasami na festiwalach tak jest. Tutaj, z tego co tylko pamiętam, to były miłe e, miejsca, w których można było się bawić, e, czy to i, i jedzenie różnorodne, to w ogóle ja uwielbiam jeść, tak też te punkty gastronomiczne też były fajne i, i osoby, które to prowadziły, co, co jest najważniejsze, to trzeba pamiętać, kontakt z klientem zawsze jest najważniejszy, ale tutaj bardzo mi się to podobało, widać było, że każdy jest tym przejęty i każdy chciałby e, jak najlepiej dać e, turystom, no bo w większości tu mówimy o turystach.
Ja zapamiętałem przede wszystkim obraz Szczecina w tych właśnie dniach w dwa tysiące siódmym roku. Nigdy nie przypuszczałem, że Szczecin odpowiednio oświetlony, udekorowany może tak wspaniale wyglądać. Na co dzień my tego nie widzimy. Muszę powiedzieć, że nawet przekaz telewizyjny często był jakby lepszy niż taki przekaz na żywo, no bo jak idzie się na taką imprezę, to się widzi jakiś fragment, kawałek, a w telewizji można całą panoramę obejrzeć, szczególnie wieczorem, kiedy był Szczecin oświetlony, most oświetlony, te żaglowce. To był wspaniały, niezapomniany widok. Wtedy można było sobie dopiero skojarzyć, jak Szczecin jest miastem morskim, jak jest bardzo silnie połączony z morzem, mimo że jest ta pewna odległość, ale jak Szczecin nadaje się na takie właśnie imprezy.
Proszę powiedzieć, w jaki sposób M T S-y włączyły się w roku dwa tysiące siódmym w przygotowanie regat, finału regat The Tall Ship Races.
No przede wszystkim zadbaliśmy o to, co działo się na lądzie, o bezpieczeństwo ludzi, o to, żeby mieli co jeść, gdzie się bawić, gdzie odpocząć. Czyli ta, ta cała, cała infrastruktura, która została przygotowana, została właśnie przygotowana przez firmę Międzynarodowe Targi Szczecińskie. I całe ciągi namiotów, i, yy, i bezpieczeństwo ludzi. Ja pamiętam po prostu w liczbach, że było to yy, prawie tysiąc funkcjonariuszy policji, sześćset pracowników firm ochrony, czy nawet strażników miejskich. Była to ponad setka ludzi, którzy codziennie dyżurowali, codziennie dbali o to, żeby to bezpieczeństwo zapewnić. Natomiast naszym zadaniem było wcześniej przygotowanie wszystkich danych do tego, gdzie są potrzebni, w których miejscach powinni się pojawić, żeby to bezpieczeństwo zapewnić. Ale też przygotowanie ciekawostek, ciekawych atrakcji, jak Wyspa Piratów, czyli place zabaw dla dzieci z wesołymi miasteczkami, czy Smaki Świata. To były takie strefy, w których można było usiąść, zjeść coś i posmakować innych potraw niż te, które się na co dzień spożywa, dlatego że również zajmowaliśmy się pozyskaniem i zlokalizowaniem ich tutaj w czasie, na terenie imprezy stoisk, stoisk z pamiątkami, stoisk gastronomicznych, Były to stoiska nie tylko polskie, ale też zagraniczne, które tak naprawdę biorą zawsze udział w tallshipach i jeżdżą za, za żaglowcami. Pamiętam, że były to sery z Francji czy słodycze angielskie. Także to są też takie, takie ciekawostki. Tych wystawców udało nam się pozyskać prawie czterysta takich firm, które przyjechały i zechciało się prezentować w czasie regat. Także toalety, których było naprawdę ponad sto pięćdziesiąt, czy kontenery, w których były natryski, żeglarze mogli się umyć. Czyli ja mówię o tym, o czy, czym zajmował się M T S, czyli tak zwaną stroną techniczną, przygotowaniem tego, żeby ludzie się tutaj czuli bezpiecznie, żeby mieli gdzie wypocząć, co zjeść, gdzie się pobawić. Także to są, to są takie nasze zadania, które wtedy zrobiliśmy.
Tak jak pani wspomniała, finał regat w roku dwa tysiące siódmym to był nie tylko zlot żaglowców, ale też wiele imprez towarzyszących. Jak pani sądzi, jak pani uważa, czy te imprezy ze sobą współgrały?
Oczywiście, że tak, bo proszę pamiętać, że finał regat ciągnął się terytorialnie od Dworca Morskiego aż po Most Długi, mówimy o tej stronie, natomiast strona po drugiej stronie Odry to jest tak naprawdę znowu od Mostu Długiego aż do końca Łasztowni. To są ogromne tereny, na których odbywało się bardzo dużo różnych imprez towarzyszących. Na przykład na Starym Nowym Mieście była taka impreza, która nazywała się Szczecin i Przyjaciele. To była prezentacja miast, z którymi Szczecin ma podpisane umowy partnerskie. Bardzo ciekawe stoiska z osobną sceną, z osobnymi pokazami i folkloru, i tradycji miast, zagranicznych miast, które z naszym Szczecinem współpracują. Więc to było jedno z takich wydarzeń. Tak jak mówiłam wcześniej, to były place zabaw dla dzieci z odpowiednią tematyką, czy bardziej morskie, czy, czy dla małych dzieci. To były tematyczne place, w których, czy, czy tereny, w których można było zjeść coś, coś ciekawego, czy same sceny, których było kilka na terenie zlotu, które grały bardzo różną muzykę. I program był tak ustawiony, żeby rzeczywiście można było zdążyć z jednego końca terenu imprezy na drugi koniec, bo akurat tam zaznaczyłem sobie w programie, że jest coś ciekawego. O tym też informowały punkty informacyjne, które wystawiliśmy, które miały za zadanie informować wszystkich odwiedzających o tym, co się dzieje na terenie zlotu, rozdawały programy, mapki, żeby nikt się nie zgubił, więc tak naprawdę można było sobie z tego programu wybrać i punkty w tym programie ciekawe i też zaznaczyć na mapie, gdzie ja mam odnaleźć te ciekawe miejsca.
A jako organizator, jak pani ocenia, jak pani uważa, jak bawili się po prostu szczecinianie, jak bawili się ludzie i turyści, którzy na ten finał do Szczecina przyjechali?
Myślę, że znakomicie. Wszyscy zapamiętali ym, bardzo dobrą imprezę, mimo pewnych utrudnień, bo bardzo trudno było poruszać się po y, ciągach komunikacyjnych. Mimo że ulice się wydają szerokie, to tak naprawdę dreptano w kroczkami, ponieważ taki tłum ludzi usiłował przemieścić się z jednego końca na drugi imprezy, przy okazji oczywiście zwiedzając żaglowce.
A gdybym mogła prosić jeszcze o prywatną refleksję, o pry- prywatne wspomnienia właśnie z tego okresu, z okresu finału regat w dwa tysiące siódmym roku.
No ja słyszałam od innych, ale sama też miałam dokładnie taki, taki sam przypadek, czyli mimo że byliśmy jednym z organizatorów, gdzie mnie również podlegała no te, te działania, które wykonywała nasza firma, ja również zostałam, zostałam zawiadomiona w ostatniej chwili od, przez rodzinę z głębi Polski, z, właściwie z Mazowsza, że wybierają się i to całkiem liczną grupą do Szczecina właśnie po to, żeby zobaczyć zlot żaglowców. I no to było bardzo miłe, bardzo sympatyczne, bo oczywiście musiałam im tu przydzielić kogoś z rodziny jako opiekuna, ponieważ sama byłam w pracy. To po spędzeniu tu tych trzech dni na regatach, chodzeniu z jednego końca w drugi, zwiedzaniu, byli po pierwsze bardzo zmęczeni, ale zauroczeni i samą imprezą, i samym miastem. Także praktycznie ja mam ciągle pytania w tej chwili też od rodziny, a kiedy są następne? Już wiedzą, że w następnym roku i wiem na pewno, że mogę, również muszę przygotować swój dom na przyjęcie sporej grupy gości, mojej rodziny, która znowu chce zobaczyć regaty.
Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Już teraz zapraszam na kolejny odcinek Na fali finałów, który poświęcony będzie oficerom łącznikowym. Do zobaczenia.